I still believe in your eyes. I'll fly with
Siema widzowie, dzisiaj jest drugi odcinek z Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Więc jeżeli film się spodoba, prosiłbym o łapkę w górę, bo pod ostatnim filmem zostawiliście ich dużo. To pokazuje, że chcecie tą serię dalej. Oraz subskrybujcie kanał z dzwonem, bo już blisko sto subów. Yy... Sub- ostatnio subskrybowało kanał czterech subskrybentów, w tym momencie macie ich na ekranie. I zapraszam wszystkich nowych też do subskrybowania i polecam dać też publiczny sub, żeby się pokazać w następnym odcinku, w piątek lub w sobotę, raczej będzie w sobotę. No i niestety, ale siedemdziesiąt siedem przecinek jeden procent nie subskrybuje kanału, więc się powtarzam, subskrybuj kanał, bo wbijamy sto subów. Ja już nie przedłużam i zapraszam do miłego oglądania. Możecie też napisać komentarz, wpadnijcie sobie w opis. My już zaczynamy. Lecimy! Dobra, musimy się podsadzić.
Chodź.
Albo no, ją w sumie. W sumie to bohaterowie muszą być silni,
No widzisz? Dzięki.
ponieważ tako sobie się wspinać
Chodź za mną.
teraz tak i tak jak u, w tamtym Uncharted takie coś było.
O, nie było tak źle.
Hmm, gdzie teraz?
Co teraz?
Już widzę.
Cierpliwości.
Po tych, co to jest, plakatach? Po rurę, po rurze w górę.
Tędy.
Serio?
Tylko ostrożnie.
Chyba serio.
To na pewno bezpieczne?
Nie. Dobra, trzeba znaleźć jakieś przejście dalej. A tutaj znowu.
Chodźmy. Tędy.
Wiesz, że oddalamy się od kryjówki Asava?
Tak, idziemy trasą widokową.
Teraz już wiem, skąd te spóźnienia.
Dobra tam. O, jest jakiś człowiek.
Załatwię. Nie, ja to zrobię.
Słyszę cię, Kobra jeden.
Kobra jeden, dobranoc. Uuu.
Dobra robota.
Dobra, gdzie teraz? W górę?
No to skoro w górę, to trzeba wziąć skrzynię, nie?
Hej.
Czekajcie widzowie, bo tu może coś być w tej szopie. Niestety nic nie ma. Czy źle to przesunąłem? Bardziej do tego. O, teraz. Dobra. Teraz na to. Tutaj oczywiście. Tu coś tak jakby jest.
Tam nas jeszcze nie było, ale bez palnika nie przejdziemy. No.
Skaczemy.
Chcę się tylko rozejrzeć, wyluzuj.
O, jest przejście dalej.
No, zdecydowanie zasłużyła na swoją reputację.
Mamy rynnę. Nic oprócz tego wielkiego pudełka na podsadzanie nie ma. A, już wiem. Przecież ona tu nie weszła.
No to ja.
Więc musimy jej to zrzucić. Aha. Tylko że...
Przepraszam.
Od tej pory unikamy skrzyni.
Okej, prawie wyszło.
Żeby sprawdzić tą miejscówę. Kurde, nic tu nie ma.
Przed tobą. Kurde.
Skok. Skok. Co to jest, po dachówkach się wspinamy? Dobra. Tu coś jest. A, tu nic nie ma. Myślałem, że tu coś będzie, jakiś skarb ukryty albo coś. A nic nie ma, to idziemy dalej.
Tanie materiały biurowe na każdą okazję. Zawsze tyle gadasz podczas roboty? Tak.
Jakby... Tu gdzieś on powinien być. Halo, gdzie jest ten człowiek? O ja.
Uważaj.
Skok.
A masz.
Jednego problemu mniej.
<laughs> Oj.
Jest tuż nad nami.
Widzisz, nie było tak źle.
Serio? Jest, mamy to.
To zajmie sekundkę.
To znowu wytryszek. <laughs> To robimy. Tu.
No i tak.
Dobra, jeden siedzi. Tu gdzieś.
Można i tak.
Chodźmy po dysk.
Aha. <laughs>
Bardzo dziękuję. Bądź czujna, okej?
Ta. Chryste, czuję się jak w sklepie z antykami.
Asaf się nie obijał.
Ile to wszystko jest warte?
Wystarczająco dużo, żeby sfinansować małą rebelię. Sala i tygrys. Może zaszedł dalej niż sądziłam.
Nie wkurzacie to? Są to same indyjskie zabytki.
To nie moja wojna. Hm.
Coś tu mamy.
Jest też kość słoniowa. Dupek.
Gdzieś tu musi być coś, czego my szukamy. To już patrzyliśmy.
Unicestwienie i odnowienie.
Gościu się zna na rzeczy.
O, okropne. Tyle pięknych zwierząt. Kiepsko skończyły. Niestety. Hmm, chrześcijański artefakt.
To tego szukałaś?
Nie, tak tylko patrzę.
A to co?
Pożyczę to na chwilkę.
Frazer, chodź tu.
Mhm. Wygląda dobrze.
Zamknięte.
Nie na długo.
Halo, już tędy przechodziliśmy.
Co było na mapie?
Gaty zachodnie, teren Hojsalów.
Niech to.
Nie przejmuj się, tyle i tak już wiedziałyśmy.
Jest wibracja. Tu. Tu gdzieś. O tu. Drugi wszedł i jeszcze trzeci. Szukamy, szukamy, szukamy. Jest gdzieś tu. Tu. Mam go. Mamy trzy.
Ej, no! Piękny jest. Szlag, spadamy!
Cholera, weszli. Znaleźli nas.
Nadine Ross. Cóż za niespodzianka. A ostrożnie, bracie. Ta kocica drapie.
Asa.
O, kopela. Wyglądasz tak samo jak kiedyś.
Jak miło.
Nie szukasz pracy? Ponoć Shoreline ma nowego szefa.
Przejściowe problemy. Dam sobie radę.
No, nie wątpię. Szkoda. Przydałby nam się ktoś taki jak ty, wiesz? Co tu robisz? Przecież to nie jest twoja specjalność.
Przepiękna kolekcja, naprawdę. Chloe Fraser. Miłośniczka antyków.
Złodziejka. Pracujesz dla złodziejki.
Szefie, mamy problem.
Co?
Zaraz będę. Nasz dysk.
O, fakt, zapomniałam. Wcześniej błędnie uznałam cię za takiego tam średniaka.
O.
Ale udało ci się odnaleźć Imperium Hojsalów. Całkiem nieźle.
Ich największy skarb. Kieł Ganesi. To nie lada gratka.
Co ty robisz?
Trzy najazdy Persów, trzy wielkie wojny, mijają stulecia, a nikt go nie znalazł.
Bez obaw.
Nie łudź się. Twoją jedyną szansą na odkrycie jego lokalizacji jest skorzystanie z pomocy kogoś, kto pozna sekret artefaktu.
Kogoś, kto wie o Hojsalach praktycznie wszystko.
Właśnie.
Specjalisty od ich kultury, dziejów.
Mam dobre stawki.
Albo pasożyta, który chce żerować na nas po to, żeby się obłowić.
Hmm. Czyli nie? Tak czułam.
Masz tupet. I dobrze. Ale nie potrzeba mi więcej ekspertów. Zabić, ciała wrzucić do rzeki.
Obejdzie się. Właśnie wychodzimy. A! Za mną! Przez okno! To rozumiem.
Dobra, zwiewamy.
Chodź! Musimy przedostać się przez rzekę!
Dobra. Nie uda wam się.
Okej.
Którędy teraz?
Tędy! O cholera!
Nie zabijecie mnie. Nie ma takiej opcji.
Tędy! Szybko!
Cholera. Zapadło się.
Co ty tam odstawiłaś?
Grunt, że się udało.
Chciałaś mnie wystawić, tak?
Przecież improwizowałam. I ty się masz za zawodowca?
O co ci teraz chodzi?
Przez ciebie Asaf nas złapał. Nie zasługujesz na swoje pięćdziesiąt procent.
Wiedziałam. Chciałaś mnie wystawić. Oszustka pozostanie oszustką.
Wydaje ci się, że mnie znasz.
Uważaj. Takie cwaniary długo nie żyją. Rzekę masz tam.
Tak? Oby twój kontakt tam był.
Szlak!
No już, pora się zwijać! Chodź! Jestem za tobą!
To się zwijamy.
To trochę niebezpieczne!
Mnie tu nie było jak coś. O kurde.
Dzięki!
No chodź!
Masz jeszcze jeden? Tak! Nie zatrzymuj się!
No uciekaj.
O, na litość boską!
Kurde, złapali mnie. Łapię ich, pum. Ty będziesz miał zaraz dosyć, po głowie, typie.
Cieniasy, nie mieliście szans!
Idę.
Zatrzymać je natychmiast!
Którędy teraz? Tędy? Chyba tak.
Żyję.
Uda nam się, zobaczycie, frajerzy. O cholera! Wybuchają. Którędy teraz? Tędy. Cholera. Czekamy. Nadine.
Tylko się nie zatrzymuj!
Nie zatrzymuję się. Spokojnie.
Idzie jak po maśle.
Ta, powiedzmy.
Przynajmniej nie leje.
Dobra. Zostawcie nas. Już przegracie, wiadomo to jest. Dobra, tu jest przejście. Mamy to.
Za mną!
No dobra, za tobą.
Rzeka jest tuż pod nami!
Zjedź po przewodzie!
Już to robię. Jest, lecimy.
Przygotuj się!
I do rzeki. No i łatwo. Uciekliśmy. Co się dzieje? Uciekamy jakąś barką.
Jak wyglądamy?
Planowo. Dotrzemy za jakąś godzinę.
Świetnie.
Kieł Ganesi. Nic dziwnego, że złupili Hojsarów. Niezłe cacko. Masz coś?
Spokojnie.
Wiesz, jakoś nie mogę się uspokoić.
A co, ekspert Asava wciąż ci siedzi w głowie? <laughs> Bez obaw.
Asav albo jest już w górach, albo siedzi nam na ogonie. A do tego jeszcze ma broń, transport, małą armię.
A ona już to rozgryzła.
Jak już mówiłam. Bez obaw.
To chyba jakiś klucz.
Może. Zobaczmy. No dobrze. Trójząb to broń Ganesi.
Mhm.
Łuk należał do Parasiuramy. No a topór był darem od Siwy.
Wielka bitwa.
Co?
Ta, w której Ganesia stracił kieł. Dam głowę, że jak znajdziemy te symbole, znajdziemy kieł.
Nieźle, Fraser.
No.
No wiesz, to zasługa mojego taty. Lubił hinduskie mity.
Zaraził cię. Pewnie jest dumny.
Jasno się robi.
Idę się szykować. Dobra robota.
Wow, ale widoki. Jeep jest już widzę. Czyli będzie przeszukiwanie terenów.
Taki kawał drogi, żeby coś udowodnić.
Po prostu wolę się upewnić, dobra?
Wiesz, całkiem tu ładnie. I patrz, to ci dopiero. Wybacz, że w ciebie zwątpiłam, Chloe.
To hojsalskie?
No jak? To nie jest nowy budynek. Jesteśmy na dobrej drodze. No co?
Coś tu nie gra.
Wciąż to powtarzasz.
Nie. Za nami ze sto kilometrów, a po Asavie ani śladu.
Gdzie twój optymizm? Może go wyprzedziłyśmy?
Nie sądzę.
Zajmę się kłem. Asav jest twój.
Ma się rozumieć. Spotkamy się przy aucie.
Ja? A, dokładnie na swoim miejscu. Przepiękny krajobraz.
Ty, no kurde, ja tu robię zdjęcia, a ty tam mruczysz. Aha, dobra, nieważne, bo ty tam już na dole gdzieś. Dobra, to co? Dojdziemy do tego jeepa i zakończymy ten jacht.
Fraser, co się stało?
Mój most się zawalił.
Dasz radę się tu dostać?
Postaram się.
A, poczekajcie.
A tak w ogóle to nic mi nie jest.
Skoro to jest zejście, to jest lina, jest lina, dobra, dobra.
Okej.
Czyli już wiadomo, jak się tam dostać. O kurde. Czyli to jest to.
Jesteś tam jeszcze?
Tak, nie uciekłam.
Tak, jestem.
Super. Chciałam się upewnić.
A co ty sobie myślałaś, że ucieknę?
Chodź, podaj rękę.
Dzięki, nie trzeba.
Okej. Mam prowadzić?
Nie.
To nie problem.
A jednak lubię mieć kontrolę.
Okej.
Dobra widzowie, w tym momencie sobie zakończymy odcinek. Jeżeli film się spodobał, to pamiętajcie, że żeby zostawić łapkę w górę. Możecie też napisać miły komentarz, na przykład fajny odcinek. Przypnę wam wtedy serduszko. Wbijajcie lajki, subskrypcje, bo mało do stu subów. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku, bo będzie prze-, yy, przeszukiwanie terenu. No i siema!